Witamy. Puszczamy znowu 20 sztuk na 3 km. Pokaż, gdzie jesteśmy. Tu ten przejazd. Jest koroniaty. Dwa czeposze. Ten ala ala. Jest wyszwan, co przyszły. Jest ten, jak to? Tipler zagłębiowski. Pokażę tych naszych. Obrączka niebieska i złota po weteranie. Jeden i następny po weteranie. Te będą lotowane gdzieś do dychy. Do 10 km.
W tą stronę.
Dobra.
Nie, drugą stroną, tak jak było.
Czemu?
Bo pójdą w tą stronę, czy wolisz to? No to otwieraj.
Obojętnie, tam w którą stronę. Dajemy trójkę Andrzejku. Z Andrzejkiem będziemy lotować. Już się nauczyły, zobacz, same. Andrzejek w niedzielę lotuje na 2 km swoje piszczaki młode. A my w sobotę na piątkę ich dajemy, jak przyjdą oczywiście dzisiaj. Nie, przecinaki w mordę. Nie ma. Która jest godzina?
9:19.
9:15.
19.
19, tak? 9:19. Zobaczymy, o której wrócą.
Ale idą ładnie tak w górę.
No pięknie idą. To są gołębie rozganiane. A nie, to nie ma przeproś. Patrzymy. Mówię, tych to chyba do piątki albo do dychy wezmę, a weteranów będę chciał lotować dalej. Po weteranie zobaczyć, do ilu kilometrów oni pójdą. Ale myślę, że piszczaków do dychy, a już później będą starsze do jakichś 20 kilometrów. Uczą się, uczą. Drugi raz już.
Dobra, niech idą może.
Nagrywaj.
No ale chodzi mi o to, że niech idą, bo niech tak nie kręcą, co ty?
Troszeczkę. No to młode gołębie to się musi nauczyć. Synu, to są piszczaki, to nie jest stary gołąb, który od razu idzie. Niech chodzą, niech szukają. Jest ich trochę za dużo, jakby było parę, to by szybko wycięły, a tak to jeden drugiego ciągnie i
Już poszło za ten, już nie widać będzie chyba.
za drzewo. 20 sztuk. Te, co przeszły 1,5 kilometra. Idą za drzewo.
Muszę im następnym razem zmienić kierunek. Inny kierunek, żeby nie w jednym. Poszły?
Chyba że w Moszczankę byśmy puścili.
Chyba w Moszczankę zrobimy 5 km.
Dobra, chyba.
Nie, idą, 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 idą.
Gdzie?
Za krzakami są, idą. A już nie zobaczysz.
No to nie ma sensu przecież.
Dobra, czekamy na nich. Proszę, są wszystkie. Która godzina?
O, 9:39.
No to ile im to zajęło? Było 19 po 20 minut.
20 minut.
No to co? To źle? I są wszystkie.
No gdzie one są?
Patrz, gdzie poszły. Aż koło kościoła idą. Patrz tam. Idą tu. Zobacz, jakie aparaty. Widzisz? Jak drzewo? Zobacz, tak klepią sobie jeszcze. Zobacz. Zobacz. Są teraz tu. Co? Oni nie poznały tego? Gołębnika nie poznały. <laughs> Patrz. Nie poznały gołębnika. Naprawdę. Patrz, koło kościoła chodzą.
To zaraz przyjdą.
Idą teraz. Idą teraz. Zobacz. Widzisz?
To zaraz przyjdą, co ty?
Ale patrz, gdzie idą aż. Są koło mieszkania, a idą nad kościół.
No tam już nie wyjdę, bo słońce za bardzo i nie nagram. Nie mam jak.
Muszą tu wyjść. A są tu, z tej strony. Jak słońce, widzisz? Zobacz. Zobacz. Wszystkie. Wszystkie razem, zobacz. Dwa czeposze, Wyszwan, Tipler i Budapeszty. Wszystkie. Razem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 8, 20 sztuk. Ale zobacz, nie chcą wsiąść na gołębnik. Chyba się wystraszyły z łapania. Widzisz? Są wszystkie. Ale trzymają się wszystkie razem. Ja nie kręcę. Już się ścięły z naszymi teraz. Cwaniaki.
No to jeszcze nie tak daleko.
No na piszczaka. A już są wszystkie razem. No czekamy na niedzielę. Znaczy w niedzielę Andrzej lotuje z Elbląga.
Czy w sobotę?
W niedzielę, w sobotę my, Andrzej w niedzielę. Zaczyna lotowanie, pozdrawiamy Andrzeja. Andrzejku, na 3 kilometry moje są wszystkie. 20 minut im to zajęło. I jeszcze chodzą górą. Mądre ptaki, jak widzę, no człowieku, sam wszystkie razem, żaden nie odcina nigdzie, tylko całym lotem przychodzą.
Pamięci nie mam.
Już nie masz? Dobra, pozdrawiamy wszystkich.
Dobra, pozdrawiam.